Mam przyjemność dzisiaj Państwu zaprezentować nowy produkt w rodzinie Porsche, Porsche Taycan. Zgodnie z najnowszymi trendami samochód w pełni napędzany elektrycznie. Chciałbym podkreślić, że mamy ten samochód, że samochód jest dostępny do jazd testowych. Dzisiaj, korzystając z okazji, chciałbym zachęcić do odwiedzenia naszego salonu i opowiedzieć dosłownie kilka słów na temat tego samochodu. Samochód napędzają dwa zsynchronizowane silniki elektryczne. Porsche Taycan występuje w trzech wersjach: Porsche Taycan cztery S, Taycan Turbo i Taycan Turbo S. Moce kształtują się odpowiednio od pięciuset trzydziestu przez sześćset dwadzieścia na siedmiuset sześćdziesięciu koniach mechanicznych kończąc. Ilość koni daje nam fenomenalne wrażenia z jazdy poprzez osiągi. Porsche Taycan Turbo S w najmocniejszej wersji przyspiesza do stu kilometrów na godzinę poniżej trzech sekund, dokładnie to jest dwa i osiem dziesiątych sekundy. Niesamowite wrażenia. Tak jak wspominałem, kilka słów o samochodzie. Porsche klasyczne, zwężająca się przednia maska w kierunku zderzaka, uwypuklone błotniki. Porsche Taycan również ma klasyczną, opadającą do tylnej części linię dachu. Oprócz tego, że jest samochodem o bardzo dynamicznych osiągach, Porsche Taycan jest również samochodem bardzo funkcjonalnym do codziennej eksploatacji. Jest koncepcją auta czteromiejscowego, czterodrzwiowego. W tylnej części bardzo wysokie osoby również będą w Porsche Taycan sobie bardzo komfortowo podróżować. Samochód jest wyposażony również w dosyć sporą przestrzeń bagażową. Mamy bagażnik w tylnej części samochodu, jak i mniejszy, mniejszą przestrzeń bagażową w przedniej części auta. Jeśli chodzi o wnętrze, Porsche Taycan nie odbiega od pozostałych wersji samochodów, które znajdują się w naszej ofercie. Kilka ciekawostek. Zapłon umieszczony po lewej stronie kierownicy, duży wyświetlacz do obsługi multimediów, klasyczny Porsche Communication Management, wysoka linia konsoli środkowej poprawiająca ergonomię samochodu. Z ciekawostek technicznych Porsche Taycan, wszystkie akumulatory umiejscowione są na całej powierzchni podłogi samochodu, dzięki czemu samochód ma bardzo obniżony środek ciężkości, dzięki czemu genialnie prowadzi się na ciasnych, krętych drogach.
Baterie pozwalają na przejechanie około czterystu kilometrów przy normalnej eksploatacji. Dla wygody użytkowników Porsche Taycan jest wyposażony w dwa gniazda ładowania po prawej i po lewej stronie błotników. Ładowanie prądem zmiennym z prawej i z lewej strony, ładowanie prądem stałym na stacjach szybkiego ładowania wyłącznie z prawej strony. Serdecznie zapraszam do odwiedzenia naszego salonu. Jesteśmy do Państwa dyspozycji z całym naszym zespołem. Kontakty odnajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej. Zapraszamy.